W pewnym mieście żył nauczyciel muzyki. Miał wszystkie cechy dobrego nauczyciela. Był cierpliwy, sprawiedliwy, zorganizowany i przede wszystkim doskonale się znał na tym, czego uczył. I fantastycznie grał na pianinie. Po paru latach uczenia nauczyciel z przykrością stwierdził, że jego uczniowie po skończeniu nauki szybko przestają grać na pianinie. Długo nie mógł zrozumieć, co robi źle. W końcu sfrustrowany poszedł po radę do dziadka Grzegorza, swojego byłego nauczyciela muzyki, który aktualnie był na emeryturze i dorabiał graniem sprośnych piosenek w barach, takich jak ten. Co robię źle? Zapytał. Uczę ich wszystkiego systematycznie od podstaw, całymi latami i umieją zagrać naprawdę wszystko i to czasem lepiej niż ja. Dlaczego nie chcą grać? Dziadek Grzegorz zapalił fajkę, podumał, pomyślał, w końcu powiedział, że zbada sprawę i żeby przyjść za tydzień. No, nauczyciel muzyki nie był zadowolony z takiej odpowiedzi. A mimo wszystko przyszedł za tydzień. Od razu od progu dziadek Grzegorz zapytał: lubisz jeść w McDonaldzie? To jakieś podchwytliwe pytanie? Zapytał nauczyciel. Nie, po prostu mam tu ciepłego Big Maca, bo były uczeń przyniósł. Chcesz? Bardzo chętnie, powiedział nauczyciel, bo był wielkim fanem Big Maców. Potem dziadek Grzegorz powiedział: wiem, dlaczego twoi uczniowie porzucają muzykę. Dlaczego? A zanim ci powiem, mam prośbę. Pójdziesz ze mną na kurs żywieniowy McDonalda? A cóż to jest? A przez trzy dni specjaliści od żywienia uczą wszystkiego o hamburgerach, frytkach, smażeniu i tak dalej. Aha. A co, były uczeń przyniósł? Nie. Córka. Nauczyciel się zgodził, bo miał akurat parę dni wolnych, a lubił zdobywać wiedzę. I przez następne trzy dni dowiadywał się wszystkiego o składzie mięsa do hamburgera. Oglądał pod mikroskopem, jak przebiega proces smażenia. Badał strukturę chemiczną sosu do Big Maca. Analizował i rozbierał na kawałki wszystko, co tylko nadawało się do jedzenia. Po trzech dniach ładowania głowy wiedzą, kiedy wyszedł w końcu z laboratorium, poczuł taką ulgę, że pożegnawszy się czym prędzej z dziadkiem Grzegorzem, pobiegł do domu i północy oglądał odcinki Monty Pythona, żeby się odmóżdżyć. Z tego wszystkiego zapomniał, że przecież czekał na odpowiedź na swój problem. Przypomniał sobie po dwóch tygodniach. Przyszedł znów do dziadka Grzegorza, a ten zaraz od wejścia zapytał: chcesz Big Maca? Nauczyciel skrzywił się niemiłosiernie. Nie, dziękuję. Od dwóch tygodni nie mogę na to patrzeć. Po tym całym kursie dostałem takiego obrzydzenia... Obrzydzenia? No, może nie obrzydzenia. Po prostu jakoś mi te hamburgery zobojętniały. Takie zanalizowane tracą smak. Chyba przestałem je lubić. A ty? A ja nigdy ich nie lubiłem, zaśmiał się dziadek Grzegorz. A ty powinieneś już teraz rozumieć, dlaczego twoi uczniowie nie lubią muzyki. Ty po trzech dniach uczenia się wszystkiego o hamburgerze nie chciałeś go jeść. Pomyśl, co czują twoi uczniowie po trzech latach.
Nauczyciel się zdziwił. Ale muzyka jest piękna, a hamburger jest smaczny. Ale czy tego nas nauczy analiza hamburgera? Albowiem im więcej Boga analizujesz, tym mniej ci będzie smakować. Koniec historyjki.